Najlepsza polska dziennikarka, konferencja prasowa. Co wytrąciło cię z, roz- z równowagi, że znów uderzyłeś Alana?
Nie uderzyłem go, tylko go mocno po, po, szturchnąłem go lekko ręką.
Szturchnąłeś. Mówimy o sterydach.
Nie, o dopingu. Doping kibiców.
Najpiękniejsza dziennikarka i najpiękniejszy zawodnik.
O, widzisz?
Ale się spociłem, ci powiem, Monika, to te twoje feromony chyba.
Dzień dobry, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka, konferencja prasowa Prime M M A czwóreczka, jest ze mną król Popek. Witam cię serdecznie.
Ja powiem bardziej dobry wieczór niż dzień dobry, e, jestem.
To dzień dobry wieczór. Popek, powiedz mi, jak konferencja, jak się czujesz w Prime?
Konferencja nadzwyczaj jakby prorodzinna, tak bym to nazwał. <laughs> E, ja przybyłem tu jako ostatni, e, zobaczyłem tylko, jak ten Olejnikowi wypierdala liście, ale to jest normalny dzień w biurze, także co tutaj e, komentować i na czym się skupiać, także czuję się jak ryba w wodzie.
Dzień jak co dzień.
Tak.
Popek, powiedz mi, konflikt z Fame M M A i z High League jest, czy jak do tego podchodzisz, do tej reakcji Fame'u i High League'u na, na to, na Federację Prime?
Absolutnie mam w to wyjebane. E, e, ja się umawiałem z nimi słownie, nie dotrzymali obietnicy, później zaczęli mnie straszyć sądownie, dogadałem się tutaj z Prime'em. E, straszyć możecie sobie kurwa duchy, tyle wam powiem. Jak się wkurwię, otworzę swoją federację i tam będę kurwa e, walczył co, co galę i, i tak zarabiał pieniądze. A zresztą ja nie potrzebuję, yy, wiesz, tak naprawdę to jest jeszcze to, co mnie trzyma przy życiu yy, w dobrej, dobrej kondycji, w dobrym, w dobrej, wiesz, jakichś takich warunkach fizycznych, yy, sport, dlatego to robię, nie? Yy, oczywiście za tym idą pieniądze, ale to nie jest tak, czy wy myślicie, że, yy, yy, że, że to jest tylko dwie alternatywy i dwie federacje na świecie, w których ja mogę walczyć? Ja mogę walczyć kurwa wszędzie, ja będę chciał.
Mhm.
Ja nawet jakbym, jakbym się wkurwił, przeprosiłbym e, Kawulskiego, e, dogadał się z nim i walczył K S W.
K S W niedługo Pudzianowski, Mamed Chalidow. Jak obstawiasz, kto wygra?
E, nie wiem, co jest w kolejce pierwsze, rozum czy serce, bo serce podpowiada mi, że Mariusz Pudzianowski, ale rozum, że Mamed. Także co pierwsze jest w kolejce, rozum czy serce?
A, zobaczymy, ram pam pam. Popek, proszę powiedz mi, walka z Kasjuszem, cały czas w treningu jesteś oczywiście.
Jestem w treningu, nie ukrywam, że to jest taka nowa przygoda jak dla mnie, bo zawsze chciałem mieć nową walkę bokserską, ale nigdy nie mogłem jej dostać, bo walczyłem zawsze gdzieś w jakichś tam formułach M M A.
Jak się przygotuję ten miesiąc, nie popełnię żadnego błędu, nie mówię tutaj taktycznego, tylko jeżeli nie oszukam siebie, a nie, bo jeszcze jest za dużo wlałem potu, za dużo tego wszystkiego, wiesz, progresu do przodu. Wiem, jak to działa, no jakbym poleciał za tydzień czy za dwa tygodnie przed walką, na dwa dni moich baletów cofam się o półtora tygodnia do tyłu, to jest tragedia, odczułem to na własnej skórze, na sparingach, kilka walk do tyłu przy przygotowaniach, także wiem, że tego nie mogę zrobić. Później sobie, po, jak będę chciał, to sobie przypierdolę, kurwa, nawet w żyłę, kurwa, jak będę chciał.
A jak?
<laughs> Żartuję oczywiście.
E, Popek, e, Kasjusz zazwyczaj mm, walczy w boksie, w formule boksu.
<laughs>
E, Nie chciałeś uprzeć się i zrobić M M A?
Chciałem, tylko że Kasjusz nie chciał.
Uparł się.
Nie, taki z jego kozak. <laughs> Taki z jego urabura, kurwa, wiesz, chciał, nie chciał walczyć, nie chciał pójść do mojego świata, więc ja musiałem przyjść e, do niego.
Mhm. E, i wiem, że byłeś dziś w Rzeszowie. Ja też byłam wczoraj, byłeś w Rzeszowie.
No.
Koncertowałeś?
Tak, grałem dwa koncerty, zrobiłem dwa treningi, a Kasjusz mówi, na pewno zajebałeś do nosa. <laughs> Nie, to jest takie wchodzenie do mojej głowy, wyzywanie od narkomanów, gdzie jestem w stosie treningowym, to nie przejdzie, Kasjusz.
Jednak nie. On cię podpuszcza. Dajesz się?
Ja wiem, on te, da, tam mówi, że mi weszło do głowy, że mi kurwa tam rzeźbi dłutem, kurwa, e, e, swoją wygraną. Nie, tak nie jest. Za dużo razy się powtarza z tym samym, ja wiem, że jego gdzieś tam ogarnia troszkę straszek, e, jak mówi non stop o tym, kurwa, że w drugiej rundzie cię ubiję, powybijam ci wszystkie zęby, kurwa, ani jeden mi nie wypadł, od, nawet od kokainy, kurwa.
No ale są złote, to ciężko chyba je wybić.
<laughs> Nie, to jest, po prostu ja mam, kurwa, wrośnięte w czachę zęby, tak, że to młotkiem nie wybijesz.
Powiedz mi, rewanż z Normanem będzie?
<clears throat> Jeżeli do tego dojdzie, wiem, że z tego słyszałem ostatni, ostatnim czasem, że Par- Parker się wylogował z frików i gdzieś tam e, próbuje coś nowego. E, ja na razie mam tylko tą, wiesz, w głowie Kasjusza i, i, i przygotowania do tej walki, także nie, nie skupiam się na tym, co będzie za trzy cztery miesiące, nie? Nie wiem, z kim będę walczył, nie wiem, czy po tej walce dalej będę walczył, czy będę walczył w formule M M A, czy spodoba mi się boks i będę, zostanę bokserem, kurwa, nie wiem, nie wiem.
Mhm. Jak na razie to gdzie trenujesz?
Ja trenuję w Kielcach, w klinczu, gdzieś tam szwendałem się o górach u Maria Robsona, Sushi Bonsai, pozdrawiam was wszystkich, mordeczki i ten, ale chciałem wrócić w góry, ale nie mam możliwości z tego względu, że odwołałem trasę koncertową teraz w tym ostatnim miesiącu i, i nie mam czasu, żeby być ojcem, matką <laughs> i tak dalej, wychowywać dzieci, trenować, grać koncerty. Mam jeszcze dużo zobowiązań innych, jeszcze jazda po górach, to się nie mieści czasowo. Muszę się skupić bardziej na już treningach takich podwójnych dwa razy dziennie interwałach i tyle.
Mnie bardzo ciekawi, jak łączysz e, treningi i koncerty. To jest dość wymagające.
Jest ciężko, ale, dar, ale, ale, ale jest to możliwe.
Ale przed e, koncertami trenujesz, po koncertach? Jak to wygląda?
Przed koncertami. No wczoraj zagrałem dwa koncerty, ale przed, przed koncertami, bo pierwszy grałem o jedenastej w nocy, drugi o, o, o drugiej w nocy, ale zdążyłem zrobić godzinę basenu, tarczę dwanaście rund z trenerem, poleciałem, zrobiłem, także można.
Wow. W kontraktach masz podpisane, że musi być e, w hotelu siłownia i dostęp do treningu?
Bardzo bym chciał, ale nie zawsze tak jest.
Nie udaje się. Popek, nie, ja dziękuję Ci serdecznie za wywiad, trzymam mocno kciuki. Mam nadzieję, że zobaczymy. Fajnie było zobaczyć Kasjusza w M M A.
No zobaczymy, no jeżeli, jeżeli wygram lub przegram i będzie chciał rewanżu, to tylko w formule M M A.
I mnie to bardzo cieszy. Wam dziękuję za... I ram pam pam, dziękujemy.
Kłaniam się nisko, s'il vous plaît, madame, s'il vous plaît, monsieur.